Jechał sobie wóz, różne rzeczy wiózł, taki sobie, jak każdy wóz, zwykły wóz. Z górki toczył się wesoło, turkotały wszystkie koła. Jedno koło, drugie koło, trzecie koło, czwarte koło. Postukują mu wesoło, lecą z górki na pazurki. A pod górę jak ze smołą ciągnie się za kołem koło. Skrzypią, piszczą wszystkie osie, niby zarzynane prosię. Jedna oś, druga oś, każdą chyba boli coś. Jęczą szprychy i obręcze, tak się męczę, tak się męczę. A na wozie leży sobie, leży sobie, nic nie robi. Jeszcze jedno, piąte koło. Piąte koło, jak wiadomo, niepotrzebne jest nikomu. Leci wóz rozpędem z góry, aż się wznoszą kurzu chmury. Wlecze noga się za nogą w górę lub piaszczystą drogą, a na wozie leży sobie i wygodnie się rozwala. Od naprawy, od kowala wraca, leży, nic nie robi piąte koło. Raz, gdy wóz tak pędził w dół, nagle jedno z kół, może czwarte, może trzecie, to już wszystko jedno przecie. Trach, buch, bęc, o kamień uderzyło, uderzyło całą siłą i w kawałki się rozbiło. Obręcz, szprychy w drobny proch rozleciały się jak groch. Zaraz się przewrócił wóz, ugrzązł, jakby w ziemię wrósł. Co tu robić? Trudna rada, lecz woźnica wnet zakłada. Piąte koło, co gotowe, leży sobie. On ma głowę i znów jedzie wóz wesoło. Przydało się piąte koło.